Cześć, witam na kanale infouprawa. Niestety, połamały mi się pomidory. W zasadzie to jeden pomidor, jeden krzak, dwa pędy z pomidora karłowego wielkoowocowego. Jak to się stało? Co teraz robić? Posłuchajcie, a były no cztery rozwiązania. Powiem tylko, że te owoce da się uratować, żeby one, żeby one były dojrzałe. Standardowo zapraszam do zakupu mojej książki infouprawa, jak uprawiać warzywa. Książki o uprawie aż sześćdziesięciu czterech warzyw. Już ponad czternaście tysięcy zakupionych książek. Zapraszam na infouprawa kropka p l i na Allegro. Straciłem około jedną trzecią krzaka. Co prawda mam z pięćdziesiąt krzaków, no ale i tak to denerwuje, bo poświęcę się czas i energię, a to takie coś. Jak było widać, niestety tych owoców było sporo, ale nie pójdą one na zmarnowanie. Te dwa pędy połamały się prawdopodobnie przeze mnie. Co prawda krzak był przywiązany, no ale był on przywiązany niżej. Wyżej te pędy nie zostały przywiązane. Ta odmiana, no a jest to odmiana maliniak i tak powinna utrzymać te pędy. Ona właśnie rośnie tak sobie do góry, jednocześnie będąc odmianą karłową. Po prostu te pędy są blisko siebie, a nie rozłożą się tak, yy, tak wiecie, bardzo, jak w przypadku nie, niektórych innych pomidorów. Na wszelki wypadek, no moje pomidory jednak wszystkie te maliniaki zostaną dodatkowo przywiązane. Połamały się te dwa pędy. Trzymały się one tak jeszcze ostatkiem do krzaka. Miałem cztery opcje. Pierwsza to zostawić tak te pędy, niech one sobie leżą i może wydadzą, może zdążą wydać owoce. Już tak bodajże w, ze-, w zeszłym roku zrobiłem z jednym pędem w tunelu i udało się. No ale tutaj mamy sytuację na zewnątrz bez osłon i nie chciałem tak robić. Według mnie jest to też ryzyko, że zwiększ-, no, zwiększenie prawdopodobieństwa chorób. Druga opcja to mogłem przywiązać ten pęd do krzaka, wiecie, spróbować uratować te pędy, ale te pędy się trzymały na ostatku i zrezygnowałem z tej opcji. Trzecia opcja to po odcięciu pędu sprawić, żeby puścił on korzenie. Usunąłbym wtedy wszystkie owoce na krzaku i sprawiłbym, że pędy puszczą ten, te, ten korzeń, te korzenie, miałbym wtedy dwa dodatkowe krzaki. No ale po co, skoro już nie mam i tak miejsca na następne krzaki. Też nie preferuję takiego ro-, rozmnażania. Nie, niektórzy tak robią z pędów bocznych, no bo po prostu te zbiory będą opóźnione. Wolę sobie samemu z siewu przygotować gotowe sadzonki lub takie kupić. Czwarta opcja, którą wy-, wybrałem, to odcięcie pędów i uratowanie samych owoców. Nie będzie to trudne. Tak robię z pomidorkami, które nie dojrzeją na krzaku, bo wszystkie pomidory należy zebrać przed przymrozkami. To tak na przyszłość. Niedojrzałe pomidory przechowuję w domu. W zasadzie jest to obojętne, gdzie je trzymamy. Może niektórych zdziwię, bo czasami sły-, słyszałem, czytałem, widziałem, że połóż pomidorki tam i tam, tylko tam, daj obok nich coś, a do-, y, dojrzeją.
No one tak czy siak dojrzeją. Ja przechowuję po prostu w suchym pomieszczeniu. W teorii dobrze by było, gdyby te y, pomieszczenie było chłodne, ale u mnie dojrzeją owoce na spokojnie w domu. Gdzie je dam, tam dojrzeją, na przykład na parapecie. Niektórzy przechowują pomidory w kartonie i przykrywają pa- papierem. Niektórzy trzymają pomidory razem w skrzynce. Inni przechowują tak, aby pomidory się ze sobą nie stykały. Na spodzie kładą karton. Ja tak jak mówię, i tak pomidory dojrzeją. No, w sumie fajnie by było, gdyby one się ze, ze sobą nie stykały. Ale tak, polecam tylko patrzeć, czy, czy te owoce są chore, czy pomidory się czy te pomidory się nie psują, bo szczególnie pod koniec uprawy, zbierając wszystkie pomidorki, czasami nie wychwycimy chorego pomidora, który potem w pomieszczeniu i tak się zepsuje. A jak się psuje, to należy go usunąć, żeby te inne obok niego się nie psuły. Uprawa pomidorów mi idzie dobrze. Mam pomidory w donicach w nieosłoniętym gruncie, mam krzaki w ziemi bez osłon i mam też w tunelu foliowym. Teraz ze względu na upały takie bardzo mocne, po trzydzieści pięć stopni, które są i będą przez minimum kilka najbliższych dni. Na ten czas moje krzaki w tunelu otrzymały cieniówkę. A tak to wszystko normalnie. Podlewanie w donicach codziennie, w gruncie co około trzy dni w te upały. Pomidory zostały już opryskane na zarazę. Jeszcze będą później nawiezione. No i zaczyna się to, co najlepsze, czyli zbiory. Już zbieram pomidory koktajlowe, z tymi wielkoowocowymi jeszcze chwila. Ciągła pielęgnacja to usuwanie wilków, usuwanie niektórych ogonków liściowych przy pomidorach właśnie wysoko rosnących. No a teraz już kończę opowiadać. Dziękuję Wam za uwagę. Zachęcam do oceny tego fil- filmiku, do subskrybowania kanału Infouprawa. Pozdrawiam.